ありがとうございます。
Hej, niestety zaspałam na wschód słońca. Mój brat z tatą zdążyli. Może jutro mi się uda, ale chciałam odpocząć, bo jedziemy dzisiaj do wyjątkowego miejsca, do tak zwanego Takachiho. Jest to chyba najpiękniejsze miejsce w Miyazaki. Jeszcze nie byłam. Także no, przed nami dwie godziny drogi autem. Jedziemy dzisiaj wszyscy, czyli ja, tata, brat oraz oczywiście dziadek, który będzie prowadził auto. I Takachiho to jest taki piękny wąwóz. Myślę, że wiele osób może kojarzyć ze zdjęć, bo to jest takie ikoniczne miejsce, w których można właśnie pływać takimi łódkami, ale nam się nie uda, bo trzeba robić rezerwację kilka miesięcy wcześniej, a jak wiecie, mój wyjazd był taki spontaniczny. Także no, ale i tak mam nadzieję, że widoki będą piękne i że nie będzie zbyt dużo turystów. Wybieramy się dzisiaj właśnie specjalnie, żeby to nie była niedziela, kiedy też lokalnie po prostu mnóstwo ludzi się wybiera, więc no, będę relacjonowała i pokażę Wam, jak wygląda najpiękniejsze miejsce w Japonii.
Typical おじいさんね。Come on, come on, come on, come on, come on, come on, last.
鹿児島の高千穂に行きましょう。
Dojechaliśmy do pierwszego punktu widokowego, ale spójrzcie, jaką ciekawą samochodową paletę kolorów wybierają Japończycy. Szczególnie na południu, bo tutaj jest taki tropikalny klimat, więc no białe auta odbijają światło słoneczne.
チキンでしょ？違うか。
Upał był nieznośny, a dziadek szedł najszybciej z nas. Naprawdę jak na osiemdziesięciolatka ma rewelacyjną formę, nawet jak na młodą osobę, to jego forma była świetna. Widoki były przepiękne, takie dzikie, pokryte mchem. Do tego dźwięk bystrej rzeki i chłód od kamieni i wody. Dotarliśmy do groty Amano Yasukawara, miejsce, gdzie zgodnie z mitologią japońską osiem milionów bogów zgromadziło się, by zastanowić się, jak skłonić boginię słońca Amaterasu do wyjścia z groty, w której się schowała. A te małe stosy kamieni to symbol modlitwy. Wierzy się, że ułożenie takiej piramidki może spełnić życzenie.
I szybka zmiana scenerii. Wróciliśmy do kawiarenki po lody. Ja wybrałam o smaku matchy, ale co najbardziej urokliwe, skryte było za tym małym domkiem, czyli niewielki sklepik z rękodziełem i taras nad przepaścią. Niezwykle klimatyczne miejsce w koronach drzew. I kolejny punkt dzisiejszej wycieczki, czyli przejazd pociągiem nad wąwozem Takachiho. Nie zdążyliśmy na poprzednią turę, więc ponad pół godziny spędziliśmy w takiej drewnianej, starej poczekalni. Czekamy właśnie na pociąg do Takachiho, do wąwozu Takachiho, czyli głównej atrakcji. Tam właśnie, gdzie są takie ikoniczne zdjęcia, często na jesień, w których można takimi łódkami pływać, ale tak jak wam wspomniałam, rezerwację trzeba robić kilka <laughs> miesięcy wcześniej, przynajmniej w tym terminie, w którym jesteśmy, bo jeszcze jesteśmy w sezonie. Odnośnie nowoczesności w Japonii, to wciąż w nieremontowanych miejscach, w których czas się zatrzymał kilkadziesiąt lat temu, można się spotkać z taką dziurą <laughs> zamiast muszli klozetowej, a tym bardziej washletu. A jednak to tym jedziemy, nie tym.
何やってんの？
まもなくグランドスーパーカートが発車いたします。車両より。
To machanie Japończyków jest bardzo znane i myślę, że to sympatyczny gest. Widoki były przepiękne, zarówno zieleni, jak i w samych tunelach, w których puszczono świetne iluminacje. A w punkcie widokowym pan motorniczy puszczał bańki mydlane. Takie rzeczy chyba tylko w Japonii, ale to było urocze.
このひゃくごメートルという高さなんですが、これは日本では一番高い鉄道橋となり。
斜め上ぐらいですかね。えー、高千穂牛という黒毛和牛ですね、ブランド和牛です。一緒に降り積もる雪というのも非常に幻想的です。
W drugą stronę my byliśmy na początku wagonika, więc widoczki były jeszcze piękniejsze. Tak jak wspomniałam, był okropny upał, odczuwalna temperatura pewnie przekraczała czterdzieści stopni, więc dziadek został w okolicach parkingu, żeby chwilę odpocząć, a my poszliśmy do głównej atrakcji, czyli tego ikonicznego wąwozu Takachiho. Na miejscu można było kupić serduszko i wpisać imiona, więc jeśli ktoś jest romantykiem <laughs> większym ode mnie, to może się pokusić o taki symbol w wyjątkowym miejscu. A tak wygląda to ikoniczne miejsce. Znowu szybka zmiana scenerii. Zgłodniliśmy, więc wybraliśmy się do restauracji takiej sieciówki Joyful. Chcieliśmy się załapać na lunch w preferencyjnych cenach, ale się nie udało. Pani powiedziała, że w minucie, w której zamówiliśmy, oni właśnie zamknęli tę opcję. Co nie zmienia faktu, że było pysznie i ja zamówiłam węgorza, czyli unagi. I witam się z Wami w niedzielny poranek. Dzisiaj kontynuacja naszego odkrywania okolicznych pięknych miejsc.
ガブリエル。そう、綺麗だ。この公園綺麗だね。
Jest gorąco, więc nie dziwię się dziadkowi, że zawsze ma przy sobie parasolkę przeciwsłoneczną.
Dzisiaj jesteśmy w punkcie widokowym w Hyudze, czyli w takim mieście właściwie obok. Ile jechaliśmy? Z czterdzieści minut? Coś takiego, nie? Ale jest piękny widok. Nigdy nie widziałam, żeby tyle orłów latało w okolicy. Ale jest pięknie. Tylko gorąco, ale przepięknie. Jest.
Tata mi wyjaśnił, że y, jeśli się zadzwoni tutaj w tym miejscu i y, pomyśli, <laughs> że...
あ、それ、なかなかいい。また、また聞こえ、怖い、本当に言わんのさんの。
Ha! Hej, daijoubu desu.
あ、ごめんごめんごめん。
Haj! Tata mi wytłumaczył, że jeśli tutaj się zadzwoni tym dzwonem i pomyśli życzenie, to się spełni. Także... A nie pomyślałam życzenia. Dzisiaj jesteśmy na takiej e, rodzinnej wycieczce. E, kawałek dalej. Ja już tutaj raz byłam i no to są takie wciąż nasze rodzinne strony. Także idę poszukać Gabriela, bo gdzieś mi tutaj zniknął. Wszyscy <laughs> poszli w inną stronę, ale zobaczymy, co tutaj jest, bo on już tutaj był kilka razy, także może pamięta. Ja ostatnim razem byłam chyba z dziesięć lat temu, także a, może znajdziemy jakiś automat z napojami. Jest tak gorąco, jest trzydzieści sześć czy trzydzieści siedem stopni. Nie mam nic do picia, także już zaraz poszukamy, bo w Japonii jednak te automaty z napojami są na każdym kroku. Ale hmm, tutaj chyba nie ma. Może podjedziemy gdzieś autkiem, bo później wybieramy się na obiad do y, takiego lokalnego miejsca właśnie słynącego z owoców morza, z ryb. Ale piękny motyl. To są takie wielkie te owady. Y, no. Idę tu popatrzeć jeszcze. Widok jest przepiękny. I ten dźwięk cykad uspokajający. Cudne miejsce. I w ogóle nie ma turystów, jesteśmy tylko my. This is shop? Maybe I buy something to drink. Ah, yeah.
ちょっと待って。
Idziesz coś kupić do sklepu? Idziesz do sklepu? No, ja też.
Sparkling? Sparkling?
Są tutaj takie fajne, lokalne słodkości. Właśnie z tymi cytrusami, które tutaj rosną, czyli Hyuganatsu oraz oczywiście z mango. Nie wiem, czy tutaj kupię albo na lotnisku, ale koniecznie bym chciała coś takiego lokalnego.
甘いけど。
Pokaż, co ty masz.
宮崎マンゴー。
O!
宮崎マンゴーじゃなくて。
Dobra? To jest sok?
もうそうか。
Może też sobie takie spróbuję.
これ、日向夏。ここの、ほら、みかんで作ってるの。
O! Hmm.
おいしい。うん。
美味しくない。美味しくない。美味しい。
おいしい。
<laughs> Okej.
Idziemy dalej do punktu widokowego, do wciąż działającej latarni morskiej.
Hmm. Chyba grają w golfa ręcznikiem.
Upał naprawdę ciężki do zniesienia, bez tych małych ręczniczków lepiej nie wychodzić na zewnątrz.
Ale zima super forma, nie?
No.
W takim upale już jest ciężko.
To było jakiś młodzieniec,
Nie no, ale on ma osiemdziesiąt lat. W Polsce pewnie jakby był taki upał, to w ogóle byśmy się z domu nie ruszyli.
I pierwszy raz plaża. Niestety ani razu nie wstałam na wschód słońca.
Ale tu pięknie, nie ma ani jednego turysty. Jest całkowicie pusto.
Open like this, guidebook said that you can drink.
Nie. Jest pusto, nie ma ani jednej osoby. Tylko my. Niedawno był tajfun, więc ta plaża jest trochę nieuporządkowana. Dużo muszli, dużo takich wodorostów jest na plaży, ale to też ma swój urok takiej dzikiej natury. Czyściutka woda. Idziesz po tą piłeczkę? <laughs> Ale będziesz miał fajną pamiątkę. Ciepła woda, nie?
Nie dosięgnie.
Może taka super piłeczka. Nie taka standardowa? Ciekawe, czy przejdziemy tam, czy jest za głęboko.
I teraz czas na wyjątkowe miejsce, taką kulinarną perełkę, o której mało kto wie, oprócz lokalnych mieszkańców. Czyli taką rybacką restauracyjkę, w której podają najświeższe owoce morza. Osobiście to moja ulubiona restauracja w całej Japonii. Najpierw kupujemy bileciki, wybierając dany set obiadowy.
Today.
Mamy nawet śliczne czarki do bezpłatnej wody, a nawet herbaty. To była genmaicha. Na stoliku położony był czajniczek, gorąca woda, pudełeczko z herbatą, naprawdę super jakości, i czarki. To wszystko w cenie posiłku. Cały set kosztował niecałe trzydzieści pięć złotych.
熱いよ。
ありがとうございます。
熱いよ。
おい、そう。
うん。わさびいる？大丈夫 かい？
A to takie same wziąłeś jak ja.
Wszyscy mamy cztery.
O, really?
To ty wziąłeś tak jak my. My pierwsi zamawialiśmy, powiedzieli, że ty też chcesz, to?
A. Wow.
うわー、美味しそう。うわー、ご飯美味しそう。
A dla dzieci takie malutkie krzesełka, żeby wygodnie im się siedziało. Urocze. Oczywiście przed wejściem na tatami musieliśmy ściągnąć buty.
I wracaj. Wracaj, Mika.
Wróciliśmy się przebrać i pojechaliśmy na spotkanie z przyjacielem rodziny. Pewnie niektórzy mogą kojarzyć z filmiku Gabriela o herbacie. Wystąpił również w naszej książce, czyli naszej Japonii. Pojechaliśmy do specjalnego miejsca, w którym płaci się raz i w danym przedziale czasowym można jeść bez limitu. Chyba po tajfunie mieli jakąś awarię i troszkę lało się z sufitu. W stołach jest wbudowany taki palnik, grill i sami wybieramy i pilnujemy tego mięska lub warzyw.
Ah, you go home. Um, yeah, that is really sad for me. <laughs>
Nice.
Nice.
I Miyazaki pożegnało nas takim pięknym zachodem słońca.
Wróciliśmy do domu, jest godzina dziewiętnasta, musimy się spakować. Jak widzicie, tutaj już mamy prawie pełną walizkę, także no nie wiem, planowaliśmy jeszcze zakupy w Tokio, ale no będziemy musieli <laughs> napchać trochę rzeczy do podręcznego bagażu. Yy, dokupiliśmy walizkę na drogę powrotną, bo no jednak zakupy w Japonii to coś innego, są zupełnie inne produkty. A no, dzisiaj jest ostatni dzień Miyazaki, także łezka się w oku kręci, bo długo mnie tu nie było. Nie wiem, kiedy kolejnym razem przylecę, mam nadzieję, że niedługo. Chociaż szczerze mówiąc, mnie troszeczkę przeraża aż taka długa podróż, bo to jednak no, za dwadzieścia cztery godziny trzeba liczyć, żeby tutaj dotrzeć do Miyazaki. Z dwuletnią córeczką na razie będzie ciężko, a też ją tak zostawiać często, to no też za nią po prostu tęsknię i nie jest to takie łatwe. No, także pakuję się i zaraz jeszcze zejdę do dziadka, żeby spędzić te jeszcze ostatnie chwile podczas y, tego wyjazdu. A jutro rano o dziesiątej trzydzieści mamy lot do Tokio. Tam spędzimy no, dwa dni, dwie noce. No i wracamy do Polski. Także myślę, że jeszcze coś nagram z Tokio. Ale no ten czas w Miyazaki był naprawdę magiczny i bardzo się cieszę, że no tak spontanicznie postanowiłam, że tu przylecę, że zrobię niespodziankę i no to był bardzo dobry, rodzinny czas. Także dziękuję Wam też za te chwile spędzone właśnie w Miyazaki, że mogłam je Wam pokazać i dzięki temu też je uwieczniłam na filmiku, także też po prostu <laughs> będzie to coś takiego miłego, będzie taka pamiątka dla mnie i dla mojej rodziny. Też pewnie Maciek, mama zobaczą. No, także widzimy się pewnie jutro, ale już z Tokio.